Fuck. Cóż to jest takiego? Stalucha jakaś? Duża? Tak. Jakaś odejma. Spójrzcie. Zupełnie na wierzchu. Jeszcze nie wiem, co to. Zasuwa? Do drzwi? Nie wiem. I teraz mam tu zagwozdkę dla was. Dobra, drodzy widzowie. Kto wie, no to szacun, bo ja zupełnie nie wiem, co to jest. Spójrzcie. Raz, dwa, trzy śruby. Tu łby. Tu jest zawinięte. Może to było na zasadzie dyszla. A tu zobaczcie, trójkąt ładny. Tu by urwało? Tak, to mogło urwać. Ale dobra, zagwozdka jest, pytanie jest. Pozdrowionka. I do następnego sygnaliku. No i chyba Boruś pierwszy dzisiaj. Nie, medalik. Medalik. Ładny może być. Z zawieszką. Płyciutko. Taki dół. Ja pierdykam. Łańcuch. Mam nadzieję, że na końcu tego łańcucha jest skrzynia, naprawdę.
O kurde. No może coś jest. Jest coś. A łańcuch prowadzi dalej, kurwa. Zobaczcie, tyle łańcucha już. Możliwe, że to naprawdę depozyt jest. Gruby. Taki, że wyciągnie to traktor. Albo ja. Kurde. Nie wierzę, że na końcu nie ma nic, ale guzik jest. Zobaczcie, bez szekla. Jeszcze muszę tu rozkopać, bo myślę, że mogłem zerwać to. O, nie wierzę, że tu nic nie było. Kurde. Jest coś. Jest coś, bo jest kurwa ziemia przerdzewiała. Nie wierzę, że to był tylko łańcuch. Kurde, fajne piachy. No da, dostałem. Dostałem w kość. Troszkę spójrzcie. O, taki łańcuch kopania 1,5 metra. Uff. Jakby miało tu nic nie być. Wow. No niestety.
Powiem szczerze, myślałem, że naprawdę coś będzie. Zobaczcie. Takie łańcuszysco. Szok. Słabą stronę leży ten skarb. A może? Depozycik. O, duże. Może być na przykład garnek przykryty garnkiem. Tak. Myślałem, że depozyt, a tu kolejny pusty depozyt. Spójrzcie.
Gatunek pierwszy. Tak. A to nocniczek. Nocniczek. No. I w nocniczku nic. Siczków żadnych, może diamencików. Nie było nic. Szkoda. No dobra. Las mocno zanieczyszczony śmieciami. No ale moniaki też tam wskakują, chociaż w tym lasku gdzieś osłabło. Tam w lewo wskakiwały. O, i proszę. Coś tu jest. Co to będzie? A, jest. Moniaczek. Ładna perelka. Tak? A tak, bo tu był stempelek. Perelka czy coś starszego? Pozdrawiamy. Pozdrawiamy wszystkich 58. 5 groszy.